Szanowni Państwo, jeszcze jedna bardzo ważna informacja. Podczas ostatniego posiedzenia Rady Miejskiej w Busku-Zdroju została podjęta uchwała o zmianie wysokości opłat za żłobek, za uczestnictwo żłobku Malucholandia w Busku-Zdroju. Od 1 listopada ta opłata będzie wynosić 1000 zł. Dla Państwa, czyli dla rodziców, których dzieci uczestniczą i wchodzą do tego żłobka, opłata tak naprawdę będzie wynosić 0 zł. Wynika to z tego, że od 1 października obowiązuje, czy wszedł w życie program Aktywny Rodzic i jego jakby podprogram Aktywni w żłobku. Zapraszam do zapoznania się z warunkami tego programu. Zgodnie z tym programem rodzice mają prawo do dofinansowania w wysokości do 1500 zł, ale nie więcej niż kwota faktycznie ponoszonych opłat za chodzenie do żłobka. No i po prostu de facto opłata dla nich będzie wynosić, po prostu żłobek będzie bez płaty. Nie dotyczy to oczywiście opłaty za wyżywienie. Gmina pracuje nad tym, aby dofinansować również wyżywienie dziecka podczas pobytu w żłobku. O szczegółach będziemy informować w najbliższej przyszłości. Na razie trwają analizy, wyliczenia. Warunkiem skorzystania z tego programu jest złożenie wniosku do ZUS-u o uczestnictwo w programie Aktywny Rodzic. Zapraszamy do składania wniosków.